Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku będziemy przeprowadzać Lasiodora parahybana. Będzie info gatunkowe o niej. No i też od razu chcę przeprosić, jak będzie skrzypie, skrzyp, słychać skrzypienie mojego fotela. Tylko, tylko, ale siedzę na fotelu z tego powodu, że przy tym terrarium się niewygodnie operuje. Cokolwiek w sumie robi, nawet karmi na stojąco. No więc najpierw wyłowimy ją. No, jadu nie ma mocnego, ale najzwyklej ugryzienie by mogło być bolesne z powodu na duże chelicery. No, mamy takie coś. Też, też zamierzam po prostu wymieniać powoli sztuczne rośliny na prawdziwe, ale to z czasem, bo na, na moim regale nie mam jak zbytnio to zrobić, żeby normalnie funkcjonowały. No, moja jest narwana, agresywna. No tu widać nawet. No. No to są moje pająki. No. Każdy mówi, że są spokojne, nie biegają. Mi nawet brachypermy biegają i próbują mnie zabić. Nie mówiąc o mojej Psalmopoeus irmini, no. To, to, to moja psalmo to w ogóle jest weteran wojenny. No. Więc po, w teorii ludzie mówią, że jest polecany na początek, ale jak widzimy, to moja się lubi stawiać. Albo mój, nie wiem, nie sprawdzałem. Więc temperatura w dzień dwadzieścia cztery do dwudziestu ośmiu stopni. Zamieszkuje wilgotne lasy brazy-, brazylijskie. A nawet duży taki. Chcę go zapędzić do pudełka. Mam tego pająka już z rok. Nie no, nie z rok, z dwa lata. Kupiłem jako podrostka. Nie wiem, jak to zrobić, tak żeby mnie nie próbował do końca zabić. O. Oj, sorry, potykłem statyw. I mamy odłowioną.
Więc jak tutaj mamy, no, ciężko będzie zobaczyć. No jest agresywny. No, więc wilgotność na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Pająk rośnie do dużych rozmiarów, bo dwadzieścia do dwudziestu czterech centymetrów z odnóżami. Uznałem, że wymienię torf i trochę przepłucę, bo widać, przepłuczę, bo widać to od wody na ściankach. Nie? I no i zwykle ten torf już jest stary, on nie był wymieniany z łuchu czasu. Tam też już myślę, że do roku będzie dochodziło. No, taki kawałek kory. Ogólnie wyjmuję pensetą, żeby, bo nie chcę mieć po prostu włosków parzących na ręce. Dobra, to ja zrobię cięcie, idę wysypać torf. Przepłucę, o nawet, nawet nie wiedziałem, a tu grzybek się zaląkł. Sprawdzę, czy, sprawdzę, czy nie ma żadnej pozostałości po karmówce jakiejś biegającej. Bo nie chcę, żeby mi coś tu wybiegło, mnie przestraszyło. Dobra. Dobra, jestem. Włożyłem. Niestety nie udało mi się zmyć tego od wody. Tutaj na bokach. No, widać na kamerze. I trochę torfu zostało z tego powodu, że po prostu, no, nie kłamiąc, nie chce mi się tego zmywać. Tutaj zostało na tej ściance. Ale cóż, to nakładamy torfu. No, pająk się sapie. Ogólnie chcę dodać więcej torfu. Z powodu tego, że jak będzie chciało kopać. Wcześniej niestety dałem trochę mało. Nie przemyślałem tego. No. W sumie zrobię cięcie. Dobra. Ogólnie wziąłem matchbox sobie piasku, po prostu żeby nasypać. Nasypać, no i będzie piasek trzymał wilgoć bardziej dłużej pod torfem. I jakoś to lepiej wyglądało niż sam torf. Jeszcze wymieszam.
O. Kurde, sorry. Ogólnie piszcie, jakieś, jakie byście chcieli jeszcze filmy zobaczyć. Dam tu taki kawa-, ten kawałek kory przemyty. Tutaj taka jako kryjówka op-, oprze. To jeszcze raz dam, po prostu to jest moim zdaniem świetny, świetnie nawet wygląda. Tak w miarę, w miarę. Taki kamień. Ogólnie kupowałem te terrarium na bazy-, bazyliszek kropka p l kiedyś już tam z dwa trzy lata temu. I mówiąc szczerze, poza tym, że ma ogrzewanie w ściance i ładnie ściankę zrobioną, to tak w terrarium jakiś super fajne nie jest. Z powodu prostu nawet już tej bardzo cienkiej szyby. No i wszędzie ma tutaj cienką szybę, to wystarczy po prostu jak idzie z tym terrarium gdzieś zahaczyć, żeby mieć, żeby mieć pod, już zbite. Uwierzcie mi, że zbite terrarium i nawet jak nie zobaczycie, że macie zbite, a jeśli jeszcze chcecie umyć, o, to tak miałem z moim starym akwarium i mia-, sobie przeciąłem całego palca. No i myślę, że tak będzie dobrze w miarę wyglądało. Nie jakoś super mega, super wybitnie, ale jakoś w miarę. Otwieramy brachypermę. Brachypermę. Lasiodorę. No, już idzie. Ogólnie jak nie nagrywałem, jakoś lepiej mi, mi szło tutaj. Nie wiem. Może tak zro-, kurde, no wychodź. Bo trochę mi, nie mówię, nie powiem, przeszkadza, to... Okej. No i wyczesała się, no super. Ogólnie mam nadzieję, że to jest samica. No... Chelicery ma ogólnie małe jeszcze.
Ale jak będzie starsza, to pe- pewnie będzie miała wielkości pazura kota, tak mniej więcej. Chyba. Nie, nie widziałem dorosłych osobników tego gatunku. No i mamy. O. O. Czekajcie, może coś zje. Dobra, mam karaczana tureckiego. To zobaczymy, czy zje. Może nie zjeść, bo jest zestresowana. No nie, no nie zje, jest po prostu zdenerwowana. To karaczan ma szczęście. No i to jest moja lasidorka. Ogól- ogólnie te, temperament jest, zależy od osobnika, ale moja nie jest jakaś super szczęśliwa, jak <laughs> dotykam. Ona woli, jak jest sama i tylko tyle. No i co? Cześć, siemano.